Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie taki nietypowy film, dlatego że rzadko w ogóle robię takie filmy, bardzo rzadko. Będzie pielęgnacja tylko do włosów, także będziecie tutaj miały coś, czego zwykle nie pokazuję. I też rzeczy, które naprawdę uwielbiam, których uwielbiam używać, które po prostu ostatnio kupiłam, które w jakiś sposób mnie fascynują i również dodaję do tego filmu ostatnio ulubione perfumy i książki. A na samym końcu tego filmu będzie, słuchajcie, kolejne rozdanie dla Was. Będzie to rozdanie noworoczne, dlatego że akurat ten przedmiot, który chcę Wam dać, ale nie tylko, zobaczycie na końcu, jest związany z Nowym Rokiem i myślę, że komuś może bardzo się przydać, może po prostu Was zainspirować. Zobaczycie, co to takiego na samym końcu tego filmu. Także jeżeli taka nietypowa tematyka filmu Was interesuje, to oczywiście serdecznie zapraszam Was do oglądania. Może zacznę od czegoś, co ostatnio mnie całkowicie zachwyciło swoim działaniem i jest to kosmetyk, który jest bardzo tani, który jest wszędzie polecany i który cieszy się niesamowitą sławą. Jest to taki bestseller internetowy w Polsce i jest to wcierka Banfi High Shesh. Nie wiem, czy o niej słyszałyście. Ja akurat zawsze jesienią, powiem Wam tak gdzieś mniej więcej od października, listopada zaczynam mieć problemy z wypadaniem włosów. No ale w tym roku rzeczywiście moje włosy wypadały bardzo, do tego stopnia, że mimo tego, że cały czas wcierek używam, z reguły skupiam się na tym, żeby właśnie jesienią zawsze mieć jakąś wcierkę. Jedną wcierkę drogą skończyłam, była to wcierka Oway, która też była rewelacyjna. No i szukałam czegoś nowego i właśnie mój fryzjer polecił mi Banfi, mówi spróbuj tego, wszystkie dziewczyny o tym mówią, to jest bardzo też tanie, więc najwyżej jak nie będzie dobre, to nie będziesz żałować. I rzeczywiście kupiłam ją, używam jej od ponad miesiąca. Jest to wcierka, która jest w pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Zużyłam pół opakowania, używając jej praktycznie przez dwa tygodnie, używałam jej codziennie na noc i robiłam sobie taki delikatny masaż głowy. Mówi się o tej wcierce, że ona bardzo nieładnie pachnie, ja tego w ogóle nie czuję. Dlatego, że tutaj w składzie, z tego co pamiętam, są zioła. Między innymi jest tutaj chyba chrzan, jest tutaj oregano, zaraz sprawdzę, bo nie pamiętam. Tu jest ekstrakt z chrzanu, gorczycy, jałowca i oregano. Także być może dla osób, które nie lubią ziołowych zapachów, ta wcierka będzie pachniała mocno. Są jej inne wersje, jest chyba wcierka Lady, coś takiego, wtedy ona będzie bardzo ładnie pachniała, ale ta jest niesamowicie skuteczna i jest też jedną z najintensywniejszych. I tutaj jest napisane, że firma Herbaria, to jest firma węgierska, działa od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. To o tym nie wiedziałam, także niesamowicie się cieszę, że jej używam. Ja akurat mam do niej takie specjalne małe opakowanko, zobaczycie na przebitkach, w którym sobie po prostu ją dozuję, z innej marki, dlatego że ona tutaj jest wylewana. No i trzeba nałożyć ją na skalp, czyli na skórę głowy.
Więc jeżeli będziecie miały z tym problem, to dobrze mieć albo strzykawkę po prostu do dozowania, albo właśnie inne opakowanie po innej wcierce. Nie warto wyrzucać, jeżeli mają takie specjalne dozowniki. Jeżeli chodzi o skuteczność tej wcierki, to ja jestem po prostu, powiem Wam, w szoku, dlatego że wszędzie tutaj na skroniach, gdzie moje włosy były takie, powiedzmy sobie, delikatne, zobaczyłam, że po miesiącu mam dosłownie taki meszek malutkich baby hairów. Ogólnie na całej głowie mam mnóstwo takich włosów, ja myślę dwucentymetrowych. Po prostu moje włosy się najwyraźniej wszystkie odnawiają. Ale te malusieńkie, malusieńkie włoski właśnie na skalpie to jest zasługa tej wcierki, także bardzo chciałam Wam ją polecić, bo myślę, że wciąż dużo osób o niej mówi tutaj na YouTubie, ale myślę, że ostatnio może troszeczkę rzadziej i ja naprawdę jestem zachwycona, że ją mam i na pewno będę kupowała następne opakowania. Nawet Jarek powiedział, że on też będzie chciał jej spróbować. Także Banfi High Shesh jest super. To teraz dla odmiany, ponieważ był kosmetyk, który był bardzo tani, to teraz dla odmiany mam coś droższego, coś, w czym też jestem ostatnio zakochana, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów i jest to szampon Philip B. Tutaj trzymam jego miniaturę, dlatego że miałam mini, mini miniaturkę, taką dziesięć mililitrów. Wypróbowałam ją i tak mi się ten szampon niesamowicie spodobał. Tak go polubiłam, że postanowiłam kupić sobie troszkę większe opakowanie. To jest akurat sześćdziesiąt mililitrów, czyli jest to taka wersja po prostu podróżna tego szamponu. I jeżeli chodzi w ogóle o markę Philip B, to ja kompletnie nic o niej nie wiedziałam, więc jak przeczytałam sobie skład w ogóle, co ten szampon jakby zawiera i dlaczego on mi się tak bardzo podoba. Dzisiaj w ogóle będzie dużo bardzo zapachów i ładnych, i pięknych. Nie wiem, dla mnie te zapachy, które dzisiaj Wam pokażę, wszystkie są piękne. Jest to szampon, który niesamowicie mocno pachnie olejkami eterycznymi. To jest szampon w stu procentach naturalny, po prostu skład jest niesamowity. Tutaj głównie jak myjecie nim włosy, to czujecie właśnie taki przyjemny, miętowy, bardzo świeży zapach. Natomiast szampon nazywa się Peppermint Avocado Shampoo, czyli po prostu szampon awokado mięta. Jest to też bestseller marki Philip B. Szampon z miętą pieprzową i awokado, dającym włosom objętości, czyli on po prostu pobudza też bardzo ładnie skórę głowy i też powoduje, że moje bardzo cienkie włosy i takie, które ponieważ są cienkie, to mają tendencję do tego, żeby się właśnie tak kłaść na głowie, po prostu zwiększa to ich objętość jakby przy nasadzie i dzięki temu mój włos po prostu jest odbity od skóry głowy i te włosy wyglądają po prostu na takie bardziej żywotne. No mam nadzieję, że dzisiaj trochę to widać. Wprawdzie nie mam świeżej farby na włosach, dlatego mam dzisiaj opaskę, bo nie widzicie wtedy mojego siwego przedziałka. Jest to szampon, który ma bardzo łagodne P H pięć i pół. Może być również w związku z tym szamponem codziennym. To mi się też bardzo w nim podoba, bo ja z reguły lubię myć włosy codziennie. I jest to szampon aromatoterapeutyczny i to naprawdę niesamowicie mocno czuć. Zawiera szesnaście czystych wyciągów roślinnych oraz jedenaście olejków eterycznych i kosmetycznych, w tym ponad dwa procent olejku z mięty pieprzowej. Także działa bardzo łagodnie, stymuluje krążenie krwi. Oczywiście też bardzo dobrze oczyszcza, ale nie jest to szampon, który oczyszcza nadmiernie. Można go zostawić, słuchajcie, na głowie jeden do trzech minut i ja tak z reguły z nim robię, dlatego że to jest tak przyjemny zabieg mycie włosów tym szamponem.
że po prostu lubię wdychać te olejki eteryczne, które w nim są. Też nie jest to szampon tego typu, który bardzo się pieni. To są szampony naturalne, więc on nie pieni się bardzo mocno, ale bardzo ładnie oczyszcza i tak jak widzicie, włosy mają niesamowity blask. Nareszcie możecie to zobaczyć u mnie na filmach, dlatego że mam nad głową nareszcie nową lampę, która oświetla moje włosy i w końcu widać, że, że mam po prostu bardzo błyszczące włosy. I to będzie chyba ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o włosy, którą ostatnio kupiłam. To jest moja nowa prostownica, z której jestem niesamowicie dumna w ogóle, że ją kupiłam, bo ja powiem Wam, że jeżeli chodzi o prostownicę do włosów, to cały czas używam tej samej marki, marka Byblis, marka francuska, fryzjerska, która produkuje bardzo dużo akcesoriów do włosów. Tańszych, droższych, profesjonalnych. Tam naprawdę macie przekrój niesamowity, ale ja tą prostownicę kupiłam dlatego, jak ona wygląda. Ona mi się tak podobała. Zobaczyłam ją na stronie internetowej i stwierdziłam, że to jest prostownica, którą chcę mieć. A dodatkowo jest naprawdę bardzo dobra. Moja stara prostownica tej marki miała już chyba siedem albo osiem lat i cały czas jej używałam, ale miała takie niedogodności, no jednak była to bardzo stara prostownica, więc nie można było ustawić temperatury, więc prostowałam włosy w dwustu czterdziestu stopniach. Tutaj robię to w stu dwudziestu, dlatego że tutaj macie kilka po prostu podziałek, jeżeli chodzi o temperaturę. Dokładnie jest ich pięć. Możecie sobie ją zwiększać i zmniejszać. Oczywiście ma taki fajny zaciskowy klips i ma też obrotowy kabel, co mają wszystkie prostownice, jeżeli chodzi o tą markę. No i tutaj oczywiście marka twierdzi, że jest to idealna prostownica, ma ona tytanowe płytki. Ja nigdy nie miałam prostownicy, która ma tytanowe płytki. Jeżeli chodzi o ustawienie temperatury, to jest od stu pięćdziesięciu, przepraszam, to ja używam sto pięćdziesiąt albo sto osiemdziesiąt stopni do dwustu trzydziestu. Macie również takie specjalne etui, na którym możecie tą prostownicę położyć. I muszę powiedzieć, że naprawdę jestem nią zachwycona. Naprawdę jestem zachwycona tym, jak wyglądają włosy, bo zobaczcie, ja zawsze trochę włosy podprostowuję, dlatego że one naturalnie są bardzo proste, ale nigdy nie są aż tak proste jak po wyprostowaniu prostownicą. Dosłownie zajmuje mi to trzy sekundy po wysuszeniu włosów. Po prostu przejeżdżam delikatnie prostownicą po grzywce, tutaj po bokach, wiadomo, i po tyle głowy i dzięki temu moje włosy są idealnie proste, tak jak lubię najbardziej. Również to jest prostownica lokówka, więc ona tutaj na zewnątrz się nagrzewa. Wprawdzie marka tutaj daje takie klipsy, jak widzicie, które nakładacie sobie na górę, żeby włosy ładnie nakręcić. Bardzo ładnie też kręci włosy. Ja wprawdzie Wam się nie pokazuję skręconymi włosami, może kiedyś to zrobię, ale bardzo ładnie właśnie robi takie pogięte, świetne loki, także można spokojnie używać jej jako po prostu też lokówki. Także myślę, że fajna prostownica dwa w jednym i też uważam, że nie była droga. Także bardzo ją lubię. Uważam, że to jest dobry zakup. Ale jeżeli macie jakieś prostownice, które są genialne, to piszcie mi tutaj na dole, bo ja się zastanawiałam, czy nie kupić czegoś dużo, dużo droższego, tak w granicach tysiąca złotych, ale w końcu zrezygnowałam. Jestem zadowolona, ale może coś możecie polecić, także czekam na Wasze propozycje prostownic do włosów. To teraz przejdziemy do bardzo przyjemnej części tego filmu, czyli przejdziemy do przepięknych zapachów. Tak jak wiecie, ja jestem fanką, właściwie to nawet fanatyczką aromaterapii.
Stosuję ją od wielu, wielu, wielu lat. Od kiedy kupiłam właściwie kominek, swój pierwszy kominek Muji, to było mniej więcej sześć lat temu. Używam olejków eterycznych po prostu w kominkach zapachowych, w dyfuzorach codziennie. Ja wolę zdecydowanie dyfuzory. Teraz powiem Wam dlaczego. W ogóle co to jest dyfuzor? Dyfuzor to jest właśnie takie urządzenie. To jest mój ostatni dyfuzor, który właśnie kupiłam na Black Friday. To jest akurat dyfuzor Muji i one mi się po prostu bardzo podobają. To jak wyglądają, podobają się, do tego są japońskie, więc mam do nich olbrzymi sentyment. Tu po prostu macie przełącznik mgiełki i macie również światełko. To zobaczycie też na przebitkach, że on może być po prostu doskonałą lampką nocną. I to jest akurat wersja L, czyli ta duża, bo również mam dyfuzor ten mniejszy i używałam go przez wiele, wiele lat. Nadal go używam, dlatego że ten duży kupiłam do sypialni, natomiast ten mniejszy mam teraz w biurze i jak na przykład przygotowuję się dla Was do filmu, to oczywiście również odpalam sobie tutaj różne olejki. Tu po prostu w środku nalewacie wody i co jest bardzo ważne przy dyfuzorach, to jest to, żeby one prawidłowo rozpylały tą parę wodną, dlatego że jeżeli będziecie miały taki zwykły, tani dyfuzor, który nie ma właśnie takiej płytki ultradźwiękowej tutaj w środku, którą tutaj możecie zobaczyć, to nie będzie rozbijał po prostu tych olejków odpowiednio, odpowiednio małe po prostu cząsteczki, odpowiednio małe, małe molekuły. I przez to olejki eteryczne też nie będą działały tak, jak powinny, a Wy powinnyście po prostu wraz z parą wodną je wdychać i wtedy one działają odpowiednio na Wasz organizm, czyli na Wasze samopoczucie. Ogólnie ja olejki eteryczne uwielbiam, teraz pokażę Wam nowości, które mam. Także jeżeli byście decydowały się na jakiś dobry kominek zapachowy, dyfuzor, to bardzo polecam te z Muji, naprawdę są rewelacyjne. Tamten mam pięć albo sześć lat bez przerwy i on się ani razu nie zepsuł, nic się z nim nie dzieje. Fakt, że może trochę, wiecie, no ten plastik się troszkę później brudzi, troszkę jest żółty bardziej, może nie wygląda tak efektownie, jak jest nowy, ale tak poza tym wszystko jest z nim naprawdę w porządku. Tu akurat ta Elka po prostu jest świetna, bo bardzo jakby długo działa i dzięki temu możecie te olejki przez kilka godzin dosłownie wdychać. Sobie zawsze przed snem go włączam, włączam sobie też jak siedzę i montuję dla Was filmy, także on w zasadzie chodzi u mnie bez przerwy. I teraz jeżeli chodzi o nowe olejki, to bardzo chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o nowych olejkach marki Mohani. Tutaj wezmę sobie do ręki cztery. Jest ich bardzo dużo. Nie policzyłam niestety, ile ich jest, ale naprawdę jest ich mnóstwo. I też co je wyróżnia, to jest to, że są to olejki organiczne. Bardzo rzadko można kupić olejki organiczne. W zasadzie powiem Wam, że oczywiście można je kupić. Ja z reguły poluję na nie w jakichś sklepach właśnie z żywnością naturalną, albo na przykład czasami w T K Maxie mi się udaje kupić organiczne olejki. Też ostatnio jak chorowałam, to bardzo często korzystałam właśnie z olejków. Właściwie powiem Wam, że ja się też aromaterapią leczę. Jeżeli się źle czuję, to również ich używam. Jeżeli czuję się na przykład zmęczona, albo boli mnie głowa, albo mam słaby nastrój. Ogólnie olejki są dobre według mnie na wszystko. I jak się leczyłam, to najczęściej właśnie używałam mięty pieprzowej, eukaliptusa, drzewka herbacianego, olejku sosnowego, czy też na przykład trawy cytrynowej. To były takie właśnie moje ulubione mieszanki. Bardzo ciekawy jest ten olejek sosnowy, także jeżeli lubicie tego typu zapachy, on nie jest, słuchajcie, za mocny, bo też niektóre olejki tego typu pachną tak, wiecie, nieładnie. A one wszystkie są jakby bardzo ładnie skomponowane, no przede wszystkim bardzo ładnie pachną. I ja na przykład uwielbiam miętę pieprzową i eukaliptus na co dzień. Na przykład uwielbiam tego typu zapachy, dlatego że to mnie bardzo odświeża. Ale również na przykład dzisiaj przez cały ranek używałam białego grejpfruta. Również na przykład macie bergamotkę, geranium, słodką pomarańczę. To są takie, myślę, które spodobają się każdemu. Na noc najczęściej używam olejku lawendowego, który też uwielbiam i na przykład łączę go z geranium. Wtedy ten zapach jest taki bardzo, bardzo przyjemny. Uwielbiam wprost rozmaryn. To jest też jeden z takich olejków, które muszę po prostu zawsze mieć w swoim zestawie olejkowym. Uwielbiam zapach rozmarynu. Wiem, że dużo osób nie lubi, bo kiedyś się Was o to pytałam w stories, to dużo osób się śmiało ze mnie, że lubię taki zapach. I oczywiście jest paczula. Paczula też jest przepiękna z tej linii. Mm, świetny zapach. Paczula w ogóle dla mnie jest takim też olejkiem odprężającym. Czasami łączę ją z innymi olejkami, na przykład bardzo lubię łączyć paczulę ze słodką pomarańczą. To wszystko oczywiście zależy od tego, jakie olejki najbardziej lubicie i czego będziecie używały, ale ogólnie bardzo chciałam Wam o nich dzisiaj powiedzieć, dlatego że jest ich bardzo dużo. Wszystkie mają po dziesięć mililitrów. No i tak jak mówię, są to olejki organiczne, więc macie pewność, że jest to po prostu bardzo czysty olejek i że macie tutaj w stu procentach najwyższą jakość. A tak jeszcze przy okazji chciałam Wam przypomnieć mój ulubieniec dwa tysiące dziewiętnaście, czyli tutaj jest masełko kawa, masło liftingujące, którego cały czas używam, słuchajcie, pod oczy. Używam go pod korektor pod oczy, używam go na krem pod oczy, potem nakładam sobie to masełko, dodatkowo pachnie kawą. Także taki rewelacyjny kolejny kosmetyk z Mohani. W dzisiejszym filmie wszystko jest nie po kolei, więc teraz, słuchajcie, przejdę sobie do perfum, które ostatnio kupiłam i które tak mi się podobają, dlatego że nie wiem, czy wiecie, że ja jestem totalną fanką lat dziewięćdziesiątych i osiemdziesiątych też, ale głównie ten początek lat dziewięćdziesiątych jestem po prostu nim zafascynowana. Uważam, że wtedy powstawały najpiękniejsze sesje mody, powstawały wtedy też najpiękniejsze perfumy. W ogóle świat wyglądał trochę, myślę, inaczej. Bardzo mi się podoba też moda z tamtego okresu. I być może pamiętacie taką naprawdę przepiękną, przepiękną kampanię reklamową z Lindą Ewangelistą, która w takim olbrzymim czarnym swetrze z krótką grzywką biega po plaży, owija się takim wielkim czarnym swetrem. Te zdjęcia wyglądają, jakby robił je Avedon. Niestety tutaj nie jestem pewna, ale sprawdzę to dla Was. I mam zapach właśnie z tej reklamy. Jest to Number four Jil Sander. Słuchajcie, nie wiem, czy w ogóle znacie markę Jil Sander. To jest taka marka, która myślę, że teraz jest całkowicie na topie. Nic się tutaj nie zmieniło, jeżeli chodzi o tą modę. To były, pamiętam, minimalistyczne, bardzo proste rzeczy. W pewnym momencie miał też takie ubrania Calvin Klein, wszystko było takie bardzo proste, bardzo dobrej jakości. I taka właśnie była Jil Sander. Teraz zobaczcie na opakowanie w ogóle, na sam flakon tych perfum, bo on też jest kwintesencją i marki, i lat dziewięćdziesiątych dla mnie, ale też jest naprawdę przepiękny. Jest taki bardzo, bardzo prosty, ale jednak ma w sobie to coś. Natomiast jeżeli chodzi o perfumy, ach, lata dziewięćdziesiąte, po prostu lata dziewięćdziesiąte w tej małej buteleczce. Na razie, słuchajcie, kupiłam sobie trzydziestkę, dlatego że to jest zapach, który jest bardzo specyficzny, bardzo mocny, zupełnie inny niż zapachy, które produkuje się teraz. Jeżeli chodzi o te perfumy, to rok ich wydania to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, więc naprawdę jest to staruszek, ale według mnie te perfumy się nie starzeją, one po prostu są przepiękne. Tutaj głównymi nutami są śliwka, galbanum, brzoskwinia, geranium, róża, anyż i bergamotka. Nutami serca są tuberoza, goździk, gałka muszkatołowa, ylang ylang, mirra, jaśmin róża, heliotrop, estragon i fiołek. Nutami bazy są cywet, drzewo sandałowe, mech dębowy, kolendra, wanilia, fasola tonka, paczula, piżmo, amber i cedr. No po prostu ta kompozycja jest tak oszałamiająca. Na początku, jak się spryskujecie tymi perfumami, to one są strasznie mocne i nawet mogą Was drażnić. To jest taki zapach, który jest takim typowym zapachem lat dziewięćdziesiątych. Ale ja po prostu jestem od tego typu zapachów uzależniona. Na przykład uwielbiam damskie i męskie Obsession. To są też takie dwa zapachy, które cały czas używam i które po prostu kocham. I znowu kupiliśmy Obsession męskie, bo po prostu jest przepiękne. Jeżeli lubicie Eau Duelle z Diptyque, to myślę, że również polubicie Obsession męskie na przykład. Ja ten zapach bym określiła jako bardzo, bardzo kwiatowy. Niektórzy mówią, że on jest trochę podobny do Diora Tendre Poison, który też zresztą jest przecież zapachem lat dziewięćdziesiątych. Zresztą to jest moja ukochana linia, jeżeli chodzi o Diora. Dlatego, że tutaj jest również śliwka, ale ja głównie tutaj czuję właśnie kandyzowane owoce, czuję bardzo kwiaty i później, kiedy ten zapach już tak trochę, wiecie, na skórze się ułoży, to będziecie czuły po prostu te nuty bazy. Więc naprawdę przepiękne perfumy. Ale co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że to jest jeden z najtańszych zapachów w ogóle, jakie możecie w tym momencie kupić, dlatego że za trzydziestkę nie zapłaciłam nawet sto złotych. Więc dla mnie to jest niesamowite, że teraz zapachy, które były kiedyś kultowe, kosztują teraz po prostu tak niewiele. Również Obsession Kleina jest totalnie tanie i również dlatego postanowiłam się w nie zaopatrzyć. Kolejna, słuchajcie, rzecz, która ostatnio mnie niesamowicie cieszy, która daje mi bardzo dużo radości i uwielbiam jej używać. To jest też coś takiego, myślę, o czym warto powiedzieć. To jest coś z marki Bless Me Cosmetics. Tak jak widzicie, nie są to kosmetyki i jest to coś, co Bless Me Cosmetics nazwało czułe słówka. Są to karty afirmacyjne. Nie wiem jak Wy, ale ja po prostu uwielbiam tego typu rzeczy, dlatego jedną kartę zaraz wylosujemy. Potasujemy i ja sobie jedną kartę wylosuję. Czasami losuje mi się, że powinnam masaż sobie zrobić.
Ale zobaczymy, co dzisiaj nam wypadnie. Bardzo często ta karta mi wypada, słuchajcie. Nie wiem, który raz już z kolei ją wyciągam, dlatego że losuję sobie te karty codziennie. Dla mnie jest to taki wielki fan, że losuję sobie jedną albo dwie codziennie. Tak, jak zwykle, jak chcę coś ważnego powiedzieć, to kamera się wyłącza, więc przeczytam Wam tą kartę. W sposób świadomy wybieram dla siebie to, co najlepsze, tworzę życie, jakiego pragnę. Ta karta rzeczywiście mówi o mnie bardzo dużo, właściwie to mówi o mnie wszystko. Może wyciągniemy jeszcze jakąś, żeby nie było, że tylko taka mi się cały czas wyciąga. Znowu wyszły prawa wyboru, więc tutaj jest zawsze wybieram to, co dla mnie najbardziej dobre i korzystne. Tą kartę również wybieram <laughs> bardzo często. Nie wiem, widzicie? Tak to właśnie działa. Nie ma przypadków. Oprócz tego myślę, że należy sobie tą kartę przeczytać na głos i zastanowić się nad tym, co jest napisane na takiej karcie, dlatego że z reguły, tak jak mówię, nie ma przypadków i wybieracie to, co rzeczywiście powinnyście w danym dniu odczytać. Także może to być fantastyczny prezent dla kogoś, dla waszej przyjaciółki, dla waszej mamy, ktoś, kto po prostu lubi tego typu rzeczy. Ja na przykład uwielbiam. Także niesamowicie się ucieszyłam z tych kart, także są u mnie w takim specjalnym woreczku na biurku i często do nich zaglądam. No i teraz przejdziemy do książek. Ja o książkach w ogóle nie mówię przez cały rok i powiem Wam, że ja nie czytam zbyt dużo. Ja kiedyś czytałam bardzo, bardzo dużo i myślę dlatego, że ten okres mam już za sobą, dlatego że byłam w klasie literackiej i po prostu to, ile ja w życiu przeczytałam książek, to jest, to jest naprawdę dużo. Bardzo kocham książki, ale ostatnio, słuchajcie, głównie korzystam z tak zwanych poradników. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. No, mówi się o tym poradniki. Tak jak wiecie, w maju w zeszłym roku przeszłam na dietę witariańską, która zmieniła w ogóle moje postrzeganie właściwie wszystkiego, i mojego ciała, i tego, jak się odżywiam. Naprawdę weszłam na taki nowy, fajny poziom, jeżeli chodzi o samą siebie. Bardzo mi się to podoba i nadal fascynuje mnie to bardzo i szukam no, oczywiście informacji o zdrowym odżywianiu. I jestem zafascynowana po prostu panią doktor Ewą Dąbrowską. I tutaj dopiero teraz kupiłam jej książki, dużo czyta-, czytałam po prostu online, ale pewnego dnia po prostu postanowiłam pojechać do Empiku i sobie te książki kupić, bo fajnie jest je po prostu mieć w domu. Tu akurat mam Dieta doktor Dąbrowskiej, fenomen samouzdrawiającego się organizmu i jak działa post warzywno-owocowy. Mnie to po prostu interesuje. Ja zresztą w ten sposób się cały czas odżywiam, więc dla mnie to jest taka książka, z której korzystam właściwie cały czas. Czytam ją i naprawdę jest świetna, jest fascynująca. Jeżeli na przykład chciałybyście wypróbować coś takiego, chciałybyście sobie zrobić taki detoks właśnie wiosenny, czy też w ogóle zrobić sobie detoks po świętach, to jak najbardziej te książki bardzo polecam. Tym bardziej, że tutaj na końcu macie jeszcze lunchbox menu, także możecie zaprogramować cały lunchbox na cały tydzień, czy też na kilka dni, czy na weekend, bo jeżeli ktoś po prostu woli jeść jedzenie gotowane, czy też woli jeść w inny sposób, to macie też tutaj przykłady takiego odżywiania. A przepisy są bardzo fajne, bardzo proste.
Na przykład jest mój ulubiony zakwas z buraków. I dlaczego, jeżeli mamy toksyny w jelitach, to chorujemy po prostu na wszystko. Więc świetna książka, ponieważ robiłam ostatnio podsumowanie roku na Instagramie i dużo osób później pytało mnie o dietę, więc jeżeli chodzi o dietę, to no, po prostu polecam Wam, czytajcie dużo, zobaczcie, co Was interesuje, spróbujcie czegoś, po prostu zobaczcie, czy to Wam pasuje. Ja po prostu po swoim detoksie ostatnim postanowiłam nie wracać do starego stylu odżywiania i naprawdę cały czas czuję się rewelacyjnie. I też, tak jak wiecie, no bardzo schudłam, ale to jest jakby skutek uboczny, to akurat nie zależało mi aż tak bardzo może, żeby tak chudnąć, tylko zależało mi na tym po prostu, żeby się dobrze czuć. No i tutaj też jeszcze kupiłam drugą książkę, książkę z przepisami, dieta warzywno-owocowa. Jest bardzo dużo, słuchajcie, przekąsek, jest bardzo dużo sałatek, jest bardzo dużo po prostu rzeczy, które możecie jeść na co dzień, które są proste w przygotowaniu, co bardzo mi się też podoba w przejściu na witarianizm, to jest to, że ja po prostu nie spędzam czasu w kuchni. Oczywiście czasami jak coś kroję i na przykład chcę zrobić jakąś niesamowitą sałatkę albo warzywne sajgonki, no to wtedy muszę się nakroić, ale po prostu jest to szybkie, proste i właściwie jest od razu gotowe. Także gorąco chciałam Wam polecić te akurat dwie książki. To jest książka, którą dostałam w prezencie. Niesamowicie się ucieszyłam, także bardzo dziękuję za ten prezent, był naprawdę dla mnie piękny i wzruszający. Jest to książka, druga książka, którą mam Agnieszki Maciąg. Pierwszą mam o menopauzie, też uważam, że jest świetna. Jest to książka Twoja wewnętrzna moc. I myślę, że ta książka akurat na te czasy, w których żyjemy, jest po prostu genialną pozycją dla kobiet. Trzeba ją przeczytać według mnie. To jest ta książka, która mówi po prostu o tym, kim jesteśmy, jak przejść ten trudny czas, jak żyć w obecnych czasach, które są coraz bardziej szalone. Oczywiście, wiecie, nie każdy musi zgadzać się z tą filozofią życia, nie każdemu musi się to podobać. Ja akurat jestem w stu procentach jakby do tego przekonana, że właśnie tak to działa. Najważniejszy jest nasz umysł, a potem wszystko się zaczyna wydarzać. Także jeżeli macie ochotę przeczytać taką bardzo piękną książkę mądrej kobiety, która według mnie też jest taką książką bardzo leczniczą, naprawdę nie trzeba się tutaj z nią śpieszyć. Ja się bardzo cieszę, że ona jest taka gruba, bo wiem, że będę ją czytała dzięki temu dłużej. Są to naprawdę świetne rozdziały, na przykład jak zaczynać poranek, albo co zrobić, jeżeli nie śpicie całą noc, albo na przykład jak pozwalać sobie na to, żeby odpoczywać, z czym ja mam olbrzymi problem. Jak odpuszczać właśnie, to jest też taki rozdział, który jest dla mnie bardzo ważny. Myślę, że też to jest piękna książka właśnie, żeby dać komuś w prezencie. Jest to piękna książka, żeby obdarować swoją przyjaciółkę, także Agnieszka, bardzo dziękuję Ci za ten prezent, bo naprawdę sprawia mi on bardzo, bardzo dużo radości. I teraz na koniec chciałam powiedzieć Wam o rozdaniu. Tak jak wiecie, jestem też olbrzymią fanką Naturalnej Bogini. To jest ich kalendarz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Tak jak widzicie, on się troszeczkę zmienił, bo poprzedni kalendarz wyglądał w ten sposób i tutaj ja jestem zafascynowana w ogóle tym formatem, bo jest kwadratowy, tym pięknym, olbrzymim logo. No a teraz jest on taki może bardziej dla każdego, żeby włożyć go na, na przykład do torebki, jeżeli chcecie go ze sobą gdzieś zabrać. I to jest kalendarz dla osób, które chcą być bliżej siebie i bliżej na przykład natury. Ja po prostu bardzo tego chcę, to jest mój cel, natomiast ja jestem bardzo elektroniczna, bardzo lubię, wiecie, współczesny świat, lubię miasto, lubię szybkość, więc ten kalendarz po prostu pozwala mi trochę zwolnić. Tutaj po prostu jest o rytmie dobowym naszego ciała, o rytmie pór roku, o rytmie faz księżyca, które mnie fascynują, dlatego że zawsze, słuchajcie, jak mam cykl, że nie śpię na przykład kilka dni, to zawsze jest albo pełnia, albo nów. Myślę, że jeżeli nawet nie udało się Wam w tym roku kupić tego kalendarza, to warto zainteresować się czymś jeszcze z tej strony. Coś, co też Wam pokazywałam na kanale, ale dosyć dawno temu, jest to plan na dobrostan. I znowu to jest jego stara wersja. To jest też taki kalendarz, jakby, w którym żyjecie w zgodzie ze sobą, tylko że on nie ma dat. To jest po prostu taki bardziej planer. Plan na dobrostan. I dziewczyny z Naturalnej Bogini były tak kochane i miłe, że przysłała mi go, słuchajcie, w prezencie pod choinkę razem z kalendarzem. I ja po prostu chciałam dać Wam ten plan na dobrostan w prezencie. To będzie mój prezent dla Was. Tutaj go nawet nie rozpakowywałam, ponieważ no, chcę, żebyście dostały go w takim ładnym, oryginalnym opakowaniu. Także jedna osoba dzisiaj będzie mogła wygrać właśnie ten planer. Ale to nie wszystko. Chciałam jeszcze dołożyć Wam taką rzecz od siebie, czyli to będzie kosmetyczka Dior, w której w środku będą fajne rzeczy. Na przykład będzie nowy krem pod oczy z linii Resveratrol Lift z marki Caudalie. Będzie taki przepiękny błyszczyk z marki Dior. Będzie mój ulubiony puder Sheer Cover z marki Isadora. To jest naprawdę jeden z moich ukochanych pudrów, takich, które przepięknie wyglądają na skórze i też dają bardzo ładne krycie. Tutaj właśnie wzięłam Sheer Cover, ale jeżeli ktoś by, słuchajcie, chciał mieć ten intensywnie kryjący, to po prostu piszcie w komentarzu, bo ja wtedy Wam zamienię, bo mam jeszcze jeden. I włożyłam tutaj, widzę, maskarę, próbki z Pyunkang Yul, coś tu na pewno jeszcze dołożę, żeby ta kosmetyczka też była wypełniona. Jeżeli chodzi o pytanie konkursowe, to chciałam zadać Wam tylko jedno pytanie. Jak sobie radzicie w obecnych czasach? Co robicie, żeby poczuć się lepiej? Ja dzisiaj pokazałam Wam rzeczy, które mnie niesamowicie relaksują, więc to są książki o odżywianiu, to są książki Agnieszki Maciąg, na pewno są to olejki eteryczne, na pewno jest to mój kominek, którego cały czas używam. Także piszcie Wy, co Wy robicie, żeby poczuć się lepiej. No i w dzisiejszym filmie to już jest wszystko, to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać, o czym chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał i był dla Was taki może bardziej rozrywkowy, dlatego że ja robię bardzo dużo poważnych filmów o pielęgnacji.
A ten po prostu był taki, żebyście sobie zwyczajnie ze mną może przy jakiejś herbacie czy kawie odpoczęły. Także oczywiście zapraszam Was ponownie na swój kanał. Jeżeli ktoś nie ma subskrypcji kanału, to oczywiście serdecznie zapraszam. Dzwoneczek na dole, wystarczy go wcisnąć i wtedy dostaniecie powiadomienie o moim kolejnym filmie. I też jeszcze poruszę tylko jedną rzecz na sam koniec, że jeżeli chodzi o ulubieńców miesiąca, pielęgnacja, to wszystko jest w filmach Super Piątka. Wszystko będzie w filmach Super Piątka. Natomiast postaram się dla Was zrobić podsumowanie makijażu, dlatego że jest to dla mnie dużo łatwiejsze. No zdecydowanie było dużo mniej dla mnie makijażu niż pielęgnacji i myślę, że biorę też na siebie mniejszą odpowiedzialność, jeżeli chodzi o polecanie Wam makijażu, bo po prostu makijaż może być nawet bardzo tani, on będzie świetny. Makijaż w zasadzie, wiecie, to, to nie jest pielęgnacja, to nie jest pielęgnacja skóry, więc ja zazwyczaj staram się bardzo mocno na tych filmach z pielęgnacją skupić, być bardzo dokładna, powiedzieć Wam wszystko. No i stąd właśnie jest ten cykl Super Piątka. Także dziękuję Wam za oglądanie tego bardzo długiego filmu i oczywiście zapraszam Was serdecznie ponownie. Do zobaczenia!